Mamy połowę kwietnia. To mamy taki por w skrzynkach, tak ze siana. Tu mamy do góry, do góry taki stół. Można by te paletki folii włożyć i wodę. Tak trochę do hartowania. Te, co mogą być na dworze, to będą wystawiane. Zobaczymy, co, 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 co w tunelu jest. Zostało trochę tej ziemi jeszcze. Co w tunelu jest w połowie kwietnia. Tu mamy wodę. No, jakieś tam szczypce, jakieś tam najważniejsza sprawa to jest to. Tu mamy seler. Jest za wesoła. Opikowana, taka nierówna. Dopiero sałata też przepikowana. Tu mamy pomidory, chyba z dziewięć rodzajów tych pomidorów. Tam są napisy, nazwy, ale światło chyba zjadło te. Metodą de- dedukcji chyba się będziemy dochodzić. Tu są największe, ale tutaj chyba powinno być, jest taki falc. I tu powinno być, yy, w tamtych tunelach mieliśmy takie maty materiałowe. Wtedy ta woda równiej się rozkładała, jak się lało. A tak ciężko wypoziomować idealnie co do milimetra. Więc yy, trzeba by podłożyć maty. Już teraz nie będziemy podkładać, bo to będzie przesadzane. Tu jest chyba siedem czy dziewięć odmian. Raz, dwa, trzy. Tu jest cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć odmian. Nierówne jest, nie wiem dlaczego. Takie trochę nierówne są. Tu są równiejsze. Tu jest największy cień, bo tam jest płot, ale nie wiem, czy tam woda w tym narożniku spływała bardziej. Tam mi się widzą, że jakby były nawet lepsze. Nierówno, no ale to się chyba właśnie, że ta brak tej, tej maty albo za mokro, albo za sucho. Woda w jednym miejscu spływała, w drugim nie, ale najgorzej to nie wyszło. Tak to wygląda. Jeszcze pod stołem trochę mamy sałaty, się nie mieścimy, ale pomidory pójdą do dużych doniczek, to się to wszystko, wszystko się zrobi. Tak to wygląda.
W połowie kwietnia. Wiem, że jest jakieś bawole serce chyba te, ale z tyłu są gorsze. Nie wiem dlaczego. Czy tu bliżej piecyka miały cieplej? Nie wiem, trudno powiedzieć. Yy, mata chyba by bardziej rozwiązała, bo takie fale są. Te fale są chyba um, może gorsze nawet jest tam, gdzie było nadmiar wody, to trudno mi powiedzieć. No ale najgorzej nie jest. Damy maty, teraz już nie będziemy tego przekładać na maty, bo nie ma sensu. I to tak wygląda na połowie kwietnia. Za miesiąc pójdą w grunt. Nie? Po Zośce, albo wcześniej może na ryzyko. Ile tu na tym palecie jest? Ile to jest chyba dziewięćdziesiąt sześć. Na jednej palecie, no to, to, to liczę, że dziewięćdziesiąt sztuk. To sześć odejdzie. No to to ileś tam jest. dziesięć sztuk to jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, dziewięćset, tysiąc jest tutaj, tam. Tam może z pięćset, tysiąc pięćset, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, po trzy tysiące, trzy tysiące to jest pomidor typowo, typowo polny. Zasadzimy może z pięćdziesiąt sztuk w tym dużym tunelu tam, ze względu na to, żeby był wcześniej, bo przecież nie będę kupował producent pomidora, nie będę już kupował pomidora w sklepie. Trochę się tam zasadzi, będzie, podejrzewam, że z trzy tygodnie wcześniej do, do spożywania. Dopracować by trzeba to, bo to dopiero ten tunel pierwszy w pierwszym roku, co mamy. Te stoły, mówię, te stoły właśnie z tych płyta warstwowa z tym rantem są dobre i no, że, że tutaj o, korzenie już tutaj też puszczają. Płyta ym, byłaby ten materiał, mata taka, to by było lepiej, no ale nie ma. Jak nie ma, to nie ma. Trudno. Ale myślę, żeby było równiej. Najgorzej jest to, że nie wiem, jest takie rozrzut, proszę zobaczyć, tu są takie, chociaż to odmianami też może idzie, a tu są gorsze. I teraz najgorzej, że nie wiem, Dlaczego tam są lepsze, a tu są gorsze? Czy tu było za mało wody, a tam za dużo wody? Bo mata by to wyrównywała. Tak to wygląda. Tam dopiero przepikowana seler. Tu jest obcięta jedna ta ramka od tego, bo się nie mieściły, nie mieściły się te tacki na tym, na tej metrowej, na tej metrowej płycie, więc tam jest obcięte. Tyle na ten temat. W połowie kwietnia tak to wygląda.